Witam moje drogie słoneczka i witam laleczki moje piękne.
Witam.
Witam, witam.
Oczywiście na sam start tutaj poklepiemy Lolitkę, naszą obozową. I co, dziewczęta, jesteście gotowe? Możemy coś porobić dzisiaj fajnego?
Jesteśmy gotowe.
To elegancko.
Jak zawsze.
Elegancko, lalunie. To ja proponuję, moje piękne lalki, żeby zrobić jakiegoś łowcę legendarnego dzisiaj.
Mhm.
Tak możemy zrobić, skoro dawno nie było.
Dobrze, czekajcie, bo ja nie mam amunicji? Czekajcie, patrzcie, nie mam amunicji.
No bo graliśmy przecież ten.
No wiem, że grałyśmy ostatnio do broni.
Do broni. Marta! Bo ci zaraz pobiję, lambadziaro głupia.
<laughs>
Znowu się będą biły.
Jak ty mówisz do mnie?
Ale brzydkie słowa tutaj takie padają. Och, widzicie, jak to jest. Dobra, potrzebuję kupić...
Ej, nie, nie da się tego zrobić.
Czego się nie da zrobić?
Bo bym Pepe włączyła ten, że nie wolno się bić.
A, zero zabawy.
A, przyszła Pepe, maruda.
Niszczycielka dobrej zabawy.
<chuckles>
<laughs> Bo później się nie da z wami grać, bo się kurwa bijecie jak... No, ale wam zajebie zaraz.
Coś ty zrobiła?
Dziewczyny!
Ja nic nie robię. Co ty jej zrobiłaś?
Ale się wierzga, ale się wierzga.
Ej, a czemu ty ją umiesz?
Marta! Marta, bo ja robię coś! Serio, czekaj. No kurwa!
Ej, ja też umiem ciebie. Chodź tu. <chuckles> O Jezu! <laughs>
Przestań, bo ja robię coś. Pierdolę, oszaleję z tą kobietą. Do dupy se postrzelaj. No kurwa! Marta!
To ja nie zrobiłam przecież nic.
To kurwa nie dotykaj mnie, bo se kupuję rzeczy w katalogu. Weźcie mnie kurwa, dajcie spokój. W chuj śmieszne, naprawdę. Jesteście tak kurwa zabawne.
Ale ja nic nie zrobiłam!
Zaraz, <laughs> zaraz będę sama nagrywać.
Jezu! Ja cię kurwa ani razu nie dotknęłam.
No widzicie, jak się zaczyna niemiło?
Naprawdę.
Dobra, lalunie. Ej, a ten w ogóle bandolier to nie jest tak, że on nam da więcej amunicji w sensie w możliwości noszeniu, czy nie?
Nie wiem. Chyba nie, ale nie mam pojęcia.
Też nie wiem. No dobra, trudno.
Myślę, że to tylko chyba ten...
A ty?
<chuckles>
Czemu tak ta wasza postać tak stękała dziwnie?
<laughs>
Marty postać pewnie. Oj. Kto strzela?
Dobra.
A.
Lalki.
Mam się.
Lalki, czy możemy zrobić w końcu coś?
Tak.
Tak, możemy.
Jezus. 2 minuty ogarniania życia.
No po prostu czekamy.
No dobrze, no to ej, obok tutaj się pojawił jakiś obóz, widzicie to? Kryjówka, idziemy tam? Patrzcie, tam
O, możemy.
No dobra.
zaznaczyłam. To weźcie se konie i chodźcie.
Dobrze, dobrze. Już tam jadę.
Konie. Dawaj, lecimy tam.
Ej!
<laughs>
Już się uderzyła.
Myślałam, że znowu się wyjebiecie na drzewie, nie? Że będzie jak za każdym razem.
Jazda.
Ania, za każdym razem.
Za każdym <laughs> razem.
<laughs>
Też miałam to zaśpiewać.
Wielkie umysły myślą podobnie, laleczko, pamiętaj.
Absolutnie. O! A, uwaga, Martusia. Schodź z konia, Marta.
O Jezus! Oni mają tu taki karabin, uważajcie!
O!
O wy kurwa, zawistnicy.
O ty kurwa, dużo ich tu jest.
No pies!
To nie?
Musiałam zabić psa, przepraszam.
Ja też musiałam do niego strzelić i aż mi smutno się zrobiło.
A co mam z tamtym gościem? Zabić go, czy co?
Nie wiem. Chyba tak. Ej, oni chyba jeszcze jadą jacyś inni, bo mi się pojawiło tak jakby za nami. No, jadą.
Jadą?
Jadą konie.
Jadą. Będą konie po betonie.
Po betonie w szarej mgle.
Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Czasem źle. Jesteś dla mnie.
Jesteś lub.
Z drugiej strony. Też.
O, przede mną.
A to piesek to chyba idzie. A nie, nie będę.
Gdzie masz pieseła? To tyle?
No ale nie strzelaj do pieska, jak nic tam nie robi.
Jeszcze jadą.
Jadę, jadę.
A ty!
<laughs>
Czy laleczki se radzą?
Chyba tak.
Ale go kurwa wygięło. Kryjówka zlikwidowana.
Dobre.
Dziękuję, piękne laleczki.
Grabimy, grabimy.
Aha. Jest tu coś do grabienia w ogóle?
<laughs> Aha, aha. Czekajcie.
Normalne zachowanie.
Mhm.
Nie, no to chyba nic nie ma.
Chujowa, nic nie ma.
O, tylko można sobie ograbić ludzi. No cóż zrobić? Brownie.
O, skrzynka, skrzynka. Spierdalaj, człowieku.
Mało tu mieli.
W skrzynce jest...
Nic takiego. Chcesz sobie... Nie wiem, nie ma tu nic chyba. Kurwa.
<laughs> Dodałam trochę efektów specjalnych.
Ty chciałeś zrobić?
Dobra. Piękne lalki, jedziemy tutaj obok na tablicę z listami gończymi. Zapraszam.
Mhm.
Dobrze, dobrze. Mój kuń.
Dziewczyny, pamiętajcie.
A tutaj patrzyłyście, na pewno nic nie ma?
Co? Co?
Pamiętajcie, że legendarne zwierzęta do kogo?
Do Gusa.
Tak.
Ponieważ możemy od niego dostać kaptur, czy coś takiego.
Tak, dokładnie, piękne laleczki, dokładnie.
Jazda, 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 jazda.
Napiję się herbateczki.
Cyk.
Ale tutaj mglisko.
<clears throat> No.
No.
Straszne.
Ale...
A w jaki chórek? No.
No, no.
No. Ale RCB przyszedł, że ten... Że jest właśnie bardzo duży smok.
Tak, dokładnie.
W Red Deadzie?
Trzeba uważać. O Jezu!
<laughs> Ania jak zwykle się wypierdoliła. No trudno, pojedziemy same bez niej.
Oj.
Dobra, mamy tu...
Nic nowego.
Dobra, mamy tablicę z listami, Lalunie. Już wam powiem, co tutaj mamy. Legendarni przestępcy są następujący.
No.
Wszystkich już zrobiliśmy, ale możemy teraz zrobić na przykład kogoś na O kurwa, kogoś możemy zrobić na potrójnym, Lalunie.
Ostatnio zrobiłyśmy tego siódemkę na podwójnym chyba.
No a teraz możemy właśnie zrobić na przykład Etta Doyle. Możemy poczytać o nim, o co tu chodzi.
Idę do...
Duża nagroda jest oferowana za schwytanie Madame La Perle, czyli Etty Doyle i jej gangu. Poszukiwana żywa. O, musi być żywa, Lalunie, żywa.
Dzień dobry.
Dobra.
Za napad na pociąg i dyliżans. Przewodzi gangowi kobiet siejących terror. O, jakby nas opisali. Wśród pasażerów pociągów i dyliżansów. Ma 40 lat i ubiera się po męsku. Widziana w pobliżu Saint-Denis.
O.
Znak szczególny to szrama po nożu na prawym policzku. Ekstremalnie niebezpieczna lalunia. Bierzemy taką laleczkę? Bierzemy. Robimy.
Pewnie możemy zrobić.
Zróbmy tą piękną lalkę. A w mojej głowie teraz jesteś dla mnie.
Natalia, myślę, że słuchaj cały czas z Discorda powiadomienia.
Że co?
Powiadomienia z Discorda cały czas słychać. Czy nie?
Ale dlaczego ty o tym mówisz teraz? <laughs> Nikt by nie zwrócił uwagi, gdyby nie te wścibskie <laughs> Martusie.
A nie.
No. <laughs>
<laughs> Ile tych Martusi jest?
Nieważne, nie ma Discorda.
Etta Doyle, used to be
Skupmy się na Etta Doyle'u.
Wyłącz to powiadomienia.
known as Madame La Pearl. She runs a gang of other foreign women, picking up trains and coaches
A Natalia nie ma ich wyciszonych?
A możecie po prostu się skupić?
mostly, but seems to have a particular fancy for robbing Leviticus Cornwall of late.
Dziękuję.
So his men have set a honeypot to lure her in. Tipped her off about a big stash of money and ammunition at Cornwall's freight yard in Saint Denis.
Asked if I can send some good bounty hunters their way. Just be careful. They play smart.
They play smart. Jesteście gotowe, laleczki? A ja nie pamiętam tego, żebyśmy robiły to na tym poziomie
Oczywiście.
Nie robiłyśmy tego.
łatwiejszym.
Nie robiłyśmy tego.
Nie? No właśnie tak, a musiałyśmy to robić.
Mm-mm.
No, this must be them.
No nie.
Tylko to za każdym razem jest chyba trochę inne, nie wiem.
Gotta move fast here. Now the bait's already been set.
Pułapka zostawiona.
The door on. Our girls will be here any minute.
Okej.
Mr. Cornwall, you don't want his name anywhere near this for reasons I'm sure you can understand.
Okay.
Just wants it dealt with quick and quiet.
Mhm.
You don't want to
Denerwuje mnie ten Discord.
To se wycisz go, kurwa.
ensconce yourself in here. Wait till they bust in.
Ale to kurwa u ciebie jest, Natalia.
Then, when the moment's right, ambush them.
Jak u niej, co?
Przecież to jest u ciebie, kobieto!
Escort her into custody.
Tak?
Ty słyszysz u siebie przecież, no.
Alive.
<laughs>
Paid, we get rid of her, everyone will Don't worry about her cronies.
A to wy słyszycie to?
These more with the price on her head.
No ja na przykład słyszę, bo też mam włączony dźwięk, w sensie z powiadomień.
They're notorious for dressing alike.
Ale po co się tak skupiacie na tym?
Bide your time and figure out which one's door.
Przestańcie.
You'll know for sure when you see her face.
Marta, wycisz se po prostu, a my się skupmy na historii.
Got a big old scar down her right
Widzicie?
A ja nie mogę chyba teraz.
cheek.
We're just gonna hang around and stand guard, create some semblance of security, and just pray the crazy bitch don't bust in and shoot us.
O mój Boże, to zostań w tym i tyle. Crazy Beach.
A może mogę?
Żeby Crazy Beach nam nie wparowała.
All right, now, it's time. Find a place to hide, and we'll wait for the guest of honor.
Ja też nie pamiętam tego.
Nie pamiętam w ogóle, kurwa.
W sensie, żebyśmy robił jakąś zasadzkę?
No właśnie nie pamiętam. Dobra, zróbmy se sekundkę przerwy. Dajcie mi moment. Mysza, przestań gadać o Discordzie cały czas, że ten...
Ej, jak się wycisza Discord? Czemu?
Bo przez to zwracasz uwagę, a tak ludzie nie zwrócą uwagi, bo kurwa większość ma Discorda.
A jak to się wycisza? To gówno!
No wejdź se ten, jak masz kanał.
W ustawienia dźwięku.
Albo możesz sobie po prostu też dać, że na przykład wyciszenie kanału na godzinę, albo coś takiego. 3 godziny.
A, nie wiem, gdzie to się robi.
Ty, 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 ty. Opa!
Nie wiem, gdzie to się robi. Wyłączyłam powiadomienia, może nie będzie teraz. Dobra. To wytniemy tam to, co gadałam.
No nie możemy wyciąć, bo tam jest ta historia.
Mhm. Dobra, no to co robimy?
Ej,
No,
Ej, idą tu już.
skryjcie się, laleczki.
no już wracam. Już wracam. Muszę sobie tylko wrócić do programu. To weźcie mnie, przypilnujcie chwilę. Ja już idę. Tylko sobie zrobię zdjęcie minuty. I lecimy. Dobra. Dobra, wracam. Okej, wróciliśmy i od razu mnie strzelili, więc podnieście mnie proszę laleczki, jak możecie.
O Jezu. Gdzie ty jesteś?
Aha.
A nie, no mogę umrzeć, mamy dwa życia. Ogólnie musieliśmy tutaj
Nie, nie
A po co?
zmienić.
Nie umieraj!
umieraj!
Nie umieram, no. Musieliśmy tutaj troszeczkę podziałać z ustawieniami chwilowo, bo były małe problemy, ale już jest git.
Dobra. Pamiętajcie, że ona ma być żywa, ta lalunia.
Dobrze, dobrze.
Si?
Mhm.
Si.
Biorę kunia.
Bierz kunia. Pędzą kunie. Dobra.
Uwaga, Marta.
O kurwa. Myślałam, że tu jest wyjście, ale nie ma. Muszę iść jakoś inaczej. Jak zwykle się wjebałam, zamiast pójść za nimi, w sensie za wami, laleczki, to poszłam sobie kurwa naokoło. Niby na skróty, ale niestety to nie były skróty. Gonicie tą typiarkę?
Ta.
Ta.
Daleko macie? W sensie...
Uważajcie, bo ona jest chyba na tym. Ta. Ona jest. Ja spróbuję ją złapać lasem.
Ja mogę spróbować, a nie, nie mogę, bo ja jadę z tobą.
Kurwa. <laughs> Wyjebało mnie z butów. Jedziemy, jedziemy.
Mam ją.
Masz? Dobrze. Elegancko. Myślałam, że będzie to trochę więcej jakieś action, ale nie.
Pętaj.
Co ty kurwa tyle koni jest?
Chodź tu. No. Chyba nie robiłyśmy tego, laleczko, wiesz?
Ej, chyba wam uciekła.
Chyba nie.
Nie.
Nie? Aha, dobra, mi się coś zlagowało i pokazało, jakby uciekła, wiecie?
Nie.
Chodź, Martusiu.
Jadą na nas. I think.
Czekam, uderzę.
Jedziemy.
Jedna mi przejechała obok. Nie zabiłam jej.
Dobra, dobra.
Kurwisko.
Ale ty przeklinasz, laleczko. Tak brzydko.
Mamy to.
Tak brzydko mówisz.
Mamy to?
No chyba. Patrzę, ale tu już nikogo na trasie nie ma, co by mógł nam przeszkodzić troszeczkę. No, jesteśmy.
O!
Hip, hip.
<laughs> Prawie we mnie zajebałaś, stara.
<chuckles> Hurra!
Hip, hip. Hip, hip.
Hurra, hurra, hurra!
<laughs> To co, zrobimy jeszcze jakiegoś może?
Hurra! A jeszcze zrobimy sobie jeszcze legendarnego jakiegoś. Innego.
No.
Innego.
No, ładuje się to, czy co?
Bo...
Tak znowu piękne gwiazdy. Gwiazdy na niebie.
A ja kocham ciebie.
No.
Pięknie, pięknie. Dobra.
Boż, boż.
Jakoś szybko poszło z tym jednym gościem. Znaczy z tą babeczką.
Słucham? Nie słyszę.
Mówię, że szybko poszło z tą laleczką.
No tak, nawet. W sensie nie myślałam, że to będzie jakieś trochę dłuższe, tak szczerze, ale no widzicie.
No.
Nie było. Gwiazdy na niebie. Dobra, powiem wam tak, laleczki. Idziemy jeszcze w takim razie. O, mamy rangę.
O, mam 40 level.
Ja mam rangę nową. A, który?
40 mam.
40?
Mhm.
Dlatego jestem, kurwa, waszym szefem, ciecie.
A ty masz jaki?
49.
Aha. A ty, Martusia, jaki masz level? Uj.
A ja mam... Nie wiem.
Ej, nie możemy teraz zrobić przecież legendarnego, bo musimy poczekać zawsze trochę.
Czemu?
Dlaczego?
No bo trzeba zawsze poczekać.
A, no tak.
Ale to wiecie co?
Daleko jest bimbrownia?
Możemy właśnie pojechać do Bimbrowni, bo nie ma w Bimbrowni nic, a Bimbrownia jest... No, nie jest jakoś daleko, jest koło Saint Denis.
A, jest niedaleko.
To jedziemy, co? Do Bimbrowni.
Mhm.
Mhm.
Tylko muszę koniu dać marchewkę, żeby się uspokoił.
A o co to chodzi z tym żółtym?
Nie wiem, ja nie mam nic żółtego, więc może to jest indywidualna dla ciebie, wiesz?
Mhm.
Jakaś misyjka.
Maybe, maybe.
Dobra, zasuwamy.
Misja.
Zasuwamy, pędzimy. <laughs> Kurwa, nie umiem teraz z głowy wrzucić. Pędzą konie po betonie.
W szarej mgle. Czasem źle.
Jesteś dla mnie
Piękną damą.
tą jedyną.
Tą wybraną.
Jak nikt na całym świecie? Tak? Jak nikt na całym świecie chyba.
Tak.
A ja wiem.
Kocham cię.
Jeśli ogląda nas któryś z braci pierdolec, to <laughs> odezwijcie się do nas.
Możecie być sponsorami naszego odcinka.
<laughs> Dokładnie tak. <laughs> Dobrze, jestem w bimbrowni, laleczki. Nie wiem, czy jak ja...
Ja też jestem.
Jesteście? Dobrze.
Jep. O Jezus!
Znowu się wyjebałaś?
Wywróciłam się.
Ja pierdolę.
Nie, nie, po prostu się
O, matko jedyna, idziesz do
Co za typiara.
wywróciłam.
domu.
O.
Idziesz do domu.
Potknąłam się tylko.
Potknęłam! Marta wchodzi na teren bimbrowni. Zapraszam. Friki wchodzi na teren bimbrowni.
No, dziękuję, dziękuję za zaproszenie.
No ależ proszę, proszę.
No ja też chodzę.
Tak jak mówiłaś w poprzednim odcinku, co moje, to twoje.
Mamy bimber do dowiezienia, piękne lalki.
No to dawaj.
Jedziemy.
No i gdzie mamy go dowieźć? A, to musimy stąd wyjść, Marta.
No już ci powiem. Już ci powiem. O nie, tylko jeden ziomal.
Zaraz.
Aha, bo my nie daliśmy tam smaku, kurwa. Dlatego mamy teraz takie mało.
No fajnie.
37, 37,5 dolara tylko.
No, przez ciebie.
No, excuse me, wszystko jest kurwa przeze mnie. Do broni umieramy <laughs> przeze mnie. Wszystko robimy.
Ale to było przez ciebie, bo nie weszłaś na dach, a mówiłyśmy ci tyle razy. Wejdź na dach.
<chuckles> To Marta nadal pamięta.
Wiecie co? <laughs> To było tak kurwa dawno, dziewczyny, naprawdę.
To było wczoraj.
No, dokładnie tak.
<chuckles>
<laughs>
To możemy wyjść, Martusia. Chyba.
Dobrze, no to jedziemy to dostarczyć.
O.
W takim razie, nie wiem jak daleko, bo mi się nie pokazało jak daleko. W sensie nie pokazuje, czy daleko, czy nie. O!
Siedzę, jedziesz.
O, będziesz jej woźnicą?
No jedź.
Dobra.
Ja?
No, ja nie mogę ruszyć.
Ja?
To ty. Ja też nie.
Ja nie mogę ruszyć. Masz, dałam ci lejce, <laughs> jedź.
Ja nie umiem. Nie mogę.
Ja też nie.
Co wy robicie?
Och, czekaj, wyjdź.
U mnie ma Natalia.
Wyjdź z wozu. Baba z wozu, ko...
Baba.
<laughs>
Baby z wozą koniom lżej. <laughs>
Już umiem.
No właśnie tu!
Starzy kurwa. Ej, nie mogę! Ania, weź ty. <laughs> Same kurwa problemy.
A ja też nie mogę. O, mogę.
<laughs> O, o, o!
O Jezu, ruszyła.
Przepraszam. No to siadać.
<laughs> Jedź. No, dawaj.
Dowieziemy? Nie dowieziemy.
Marta, ale ostrożnie, bo się butelki potłuko. Potłuko.
Można tak? Serio? O Jezu.
No.
O nie, skręciłam źle.
Marta, gdzie jedziesz?
Źle pojechałam.
No, <laughs> ja pierdolę, dawaj mi tę lejce. Oddawaj lejce.
<chuckles>
Oddawaj lejce, powiedziałam.
Koniec zabawy.
Ja nie! Goni nas coś!
Co ty gadasz?
Kto cię goni?
A nie, myślałam, pomyliło mi się.
Marta, kurwa!
<laughs> Co się dzieje?
Ja się kurwa kiedyś posikam z tą kobietą, nie? Ona ma jakieś... <laughs>
<laughs> Jezus, Jezus.
Marta!
Co wy się kurwa
O nie, konie padły!
Konie!
zrobili? Ja pierdolę.
Ja kurwa kiedyś nie dam rady znowu.
Ja, co tu się dzieje?
Marta!
No cofamy się, koniki, cofamy.
Marta, naprawdę. Ja pierdolę, nie? Marta, co ty robisz w ogóle? Weź, daj mi tę lejce.
No dobrze, no... Nie, ja już pojadę dobrze.
Ej, czemu się kurwa jest? Czemu ten koń się kurwa dwa razy zrobił?
Nie.
Ojejku, wstawaj, koniku biedny, jak on się padł.
Ja nie dam rady.
Ej, widzicie tutaj te konie?
Ej, ten koń został jeden. Dobra, pojedzie tylko jeden.
Nie, Marta, jedź!
Ej, patrzcie, mam go.
Mamy 6 minut, Marta, jedź, nieważne, ja mamy jednego, wystarczy.
Co się dzieje w tym uniwersum?
Nie, ja kurwa nie wierzę, Marta, co ty robisz w ogóle? To pierwszy raz nam się zdarzyło, żeby tak się w ogóle dało, nie? Że... Och.
Że koń odpadł.
<laughs>
Jeden odpadł, zduplikował się, potem jeszcze kolejny. Ej, widzicie, na jakim koniu jadę?
Ja pierdolę. Ja w ogóle nie widzę konia, na jakim ty jedziesz. Ty dla mnie, ty u mnie skaczesz, kurwa.
No, u mnie też.
Co? Ja jadę na koniu.
Ej, ej, patrzcie, patrzcie, co jest na wprost.
Zrobię print screena specjalnie.
Widzę, już, czekaj.
Serio? Dobra, schodzę na tego swojego konia.
Czekaj, Marta, stój, nie jedź tam. Ja się posikam, kurwa, nie?
Ja chcę zobaczyć, jak to wygląda.
Stara, ja ci zaraz wyślę. To zobaczysz, jak to wygląda. To jest takie, kurwa, śmieszne.
Chyba już. Czekajcie, wejdę jeszcze raz na tego konia. No serio, ja wchodzę teraz na konia. Ej, Pepe, a umiesz weź tutaj, spróbuj wejść na tego konia.
Ale stara, ty... Ej, no!
<laughs> Co za potrącona.
Ja pierdolę.
Tutaj jestem obok ciebie, umiesz nacisnąć E?
Ale ja nie mam konia tu. Nie. O Jezus!
Aha.
Ej, za nami jadą.
No widzę właśnie. Dobra, jedzie.
A co ja robię w takim razie?
Kurwa, skaczesz w dal, stara!
<laughs> Jak to możliwe? Ej, ja na serio jadę na koniu.
Marta, czekaj! Czekaj, ja nie mam konia. Marta, czekaj.
Ja mam czekać na ciebie?
No czekaj, dobra, mam jakiegoś konia.
Robię print screena.
Dobra, mam.
Muszę to potem kurwa zobaczyć.
Jezus, rzucił mnie. Ej, laski, pomocy, no!
Co ja mam ci? Musimy dostarczyć bimber.
No to jedźcie. Dobra, Pol przyjechał, biorę go.
A!
Marta, nie! Proszę!
Marta, nie rozpierdol tam tej dostawy. Jedno, kurwa, zadanie, nie? I teraz będą nam pisać, że dawajcie zawsze Marcie dostawy, prosimy. <laughs>
Trochę.
Ania, ty skaczesz u mnie.
Uwielbiam, uwielbiam. No ona skacze w dal, kurwa, zamiast konia mieć jakiego...
Jak taka żabka.
<laughs> No.
<laughs>
No naprawdę.
Ej, ja u mnie mam normalnie tego konia, co uciekł Marcie z tego.
A ty w ogóle skaczesz bez konia, to jest najlepsze.
No właśnie, Ania, ja ci to zaraz nagram i pokażę.
A tak... Oj! Oj, skoczyłam. O, laleczka. Muszę to zobaczyć później.
Kurwa, hicior, nie?
O, zniknął już.
O.
Co tu się... Marta, 7 na 20, 13 butelek rozpierdoliłaś.
Serio?
<laughs>
Tak.
O Jezu, biedne buteleczki.
O, no Boże, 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 Boże.
Ojejku. Boże, Boże, Boże.
Patrzcie, ja wam wyślę teraz.
O, mamy tu stą. Stable.
Widzicie, ja jechałam normalnie na koniu.
Stable tu mam. Nie masz konia.
No, miałam, patrzcie.
Ania, masz schizofrenię, ale nie mów o tym cały czas.
Wysłałam wam zdjęcie nawet.
Nie wierzę ci.
Aha. Marta mnie chce pętać.
O Jezus, jak ty to zrobiłaś?
Iha!
Jezu, pomocy, pomocy. Ona mnie spętała.
No Boże, jak zwykle. Lalu, nie.
No.
Powiem tak, ja myślę, że na dzisiaj sobie zakończymy już. I się zobaczymy następnym razem, piękne lalki. Pasuje wam?
Co ona zrobiła? No dobra.
<laughs>
<laughs> Czemu ty się przyciągnąłeś do ziemi?
<laughs> Nie wiem. Dobra, buziaczki, moi drodzy.
Buziaki!
Pa!
Pa!
Żegnajcie.